Witajcie bardzo serdecznie z tej strony Repus, to jest znowu Hearts of Iron 4. Kontynuujemy naszą wielką Polskę, która jest po stronie Romanowów, tajnego drzewka, którego udało mi się odblokować i pojawił się tutaj pomiędzy pretendentami do tronu Rzeczpospolitej a kozackim królem. Jak tylko nam się skończy obecny cel narodowy, czyli Fundusz Obrony Narodowej, który nam pozwoli szybciej budować fabryczki, znaczy z większej ilości fabryczek korzystać dokładnie, to pójdziemy sobie dalej w kierunku tutaj Romanowów, to doda nam stabilność, która została właśnie utracona. Fajnie, że niektóre cele narodowe tam 35 dni trwają. Też będziemy mieli kilka opcji a propos na przykład Jugosławii, żądania wobec Słowacji. Pójdziemy w tym kierunku, spróbujemy troszkę tutaj poeksperymentować, czy pansłowianizm nie możemy mieć z przywrócenia wspólnoty niestety. A roszczenia wobec Rosji. Kurde, też małe drzewko w momencie jak idziemy w Romanowów. Taki fajny easter egg i tego Wojtka chcę dostać, ale małe drzewko, no cholera jasna, szkoda. W międzyczasie męczymy się cały, cały czas ze sprawą Gdańska. Nie mamy już buntów chłopskich, więc tym nie musimy się przejmować. I nie wiem, czemu ja wysłałem tam wszystkich... A, wiem czemu wysłałem, dobra, nieważne. <laughs> Wysłałem ich dlatego, że chciałem sobie zrobić screena po prostu tej Polski i do miniaturki i te 40 dywizji tak mi przeszkadzało, więc je wysłałem <laughs> gdzieś na róg kraju, żeby tam sobie sterczały w kącie. Japonia wypowiada wojnę Japonii. <laughs> To jest ten mem z gościem, co stoi z tym pistoletem za sobą, tak wcelowany. To jest, idealnie pasuje. Japonia kontra Japońska Republika. Japońska Republika to są faszyści. Ale nie, większość jest faszystów, oni są komunistami kontra Japonia, gdzie większość jest faszystów i to jest faszyzm. I gdzie przeszło Japonia faszystowska ma zwykłe drzewko, a to ta komunistyczna posiada drzewko to. Interesujące. Dlatego mogą się też porąbane rzeczy dziać na wschodzie. O, i w ogóle rzeczywiście zmieniło się, powiem wam, nie zwracałem uwagi, że oni rzeczywiście są demokratami, a oni są bez powiązań. I to był mój błąd w poprzednim odcinku. Przepraszam was bardzo. Nie wiem dokładnie jak działają te koleje, ale sobie je zobaczymy i troszkę pobudujemy. To mi zwiększa jak tutaj to zaopatrzenie się patrzy. God damn it, czy tutaj jest jakieś potrzebne zaopatrzenie? Więc pewnie przekonamy się dopiero w stanie wojny, jak będziemy mieli rzeczywiście potrzeby z tym i to będzie kwestia kilku gier, żeby się do tego ogarnąć dokładnie i to wyczuć. Ale no to troszkę czasu zajmie niestety. Ale widzę, że to jest zbudowane dosyć szybko te koleje, szczególnie jak inwestujemy wszystkie fabryczki w to. Dlatego Zobaczymy, czy to będzie rzeczywiście jakoś tutaj istotne, czy coś ten deseń. Kurde, nie wiem, czy ja mogę budować. To ma kilka poziomów, to jest zaopatrzenie, czy tylko jeden mogę tutaj zrobić? No zaraz przekonamy się. Powiem wam osobiście też, a propos troszkę przyszłości kanału, był temat powiązany w poprzednim odcinku w komentarzach, żebym na przykład wrócił na poprzedniego Repusa, co nie? Będzie o tym osobny odcinek, ale myślę, żeby zostać tutaj. Zwróćcie uwagę, że na poprzednim Repusie po kilku miesiącach, po dodaniu filmu, że kończę... O, junta meksykańska powiedziała wojnę Meksykowi, wszędzie wojny domowe się dzieją, jak miło, tylko my uniknęliśmy wojny chłopskiej. Po kilku miesiącach, po dodaniu odcinka o tym, że zamykam kanał, koniec kanału, ten odcinek ma chyba około 10 tysięcy wyświetleń. Zwróćcie uwagę, że na kanale jest 20 tysięcy, prawie 200 subskrybentów. Co ciekawe, więcej przybywa subskrybentów na tamtym kanale niż na tym Repusie Kozaku. I co oznacza, że te osoby nie widzą, że na tym kanale już nic nie będzie i po prostu stawiają suba. To według mnie są puste subskrypcje i tutaj jednak... O, Hindenburg się nie rozpieprzył. Tutaj jednak według mnie jest to lepsze miejsce do robienia kontentu niż tam. Jednakże zrobię tam jeszcze film o tym i zobaczymy, czy rzeczywiście będzie to jakoś miało jakikolwiek sens, żeby jednak się bawić na tamtym kanale, czy jednak zostaniemy tutaj. To jeszcze będzie to w weekend przeprowadzone. I też jeszcze jedna informacja, którą chciałem wam przekazać o przyszłości kanału, jest taka, że planuję serię multiplayer z osobami, których jeszcze nie było na tym kanale. Na tym kanale to w sumie żadnej innej <laughs> osoby nie było na multiku, ale ogólnie z którą jeszcze nie nagrywałem. O, widzę, że komunistyczna Łotwa wygrała. No i to byłby ktoś, do których jeszcze nic co prawda nie napisałem, liczę, że się zgodzą. Powiem wam, że szczerze trudno było znaleźć na YouTube, przynajmniej po wyszukiwarce, osoby nagrywające Hearts of Iron 4 albo Europę Universalis 4, czy cokolwiek w tym stylu w Polsce. Nie wiem dokładnie, czemu to tak jest, ciężko było, ale no po prostu miałem z tym problemy, żeby znalezieniem tego i musiałem wykonać troszkę innych sposobów. Nie zdradzę na razie jakich, ale na przykład planuję właśnie multika. Też jest kilka ciekawych państw, które chciałbym ograć, takie na przykład małe państewka czy coś, które mogą być dosyć śmiechowate i mogą być ostatecznie wyjść ciekawie, ale to jest kwestia czasu, no i tego, czy będę miał też chęci. Też zależy bardzo dużo, czy będziecie oglądać, ponieważ jeżeli będziecie oglądać materiały, to jak najbardziej będę miał większą ochotę na robienie ich. I delegalizujemy partię nazistowską w Gdańsku. Jako że udało nam się tam zdobyć 100% posłuszeństwa, to jesteśmy w stanie to zrobić, ponieważ znaczy no, troszkę mniej było wymagane, ale akurat był taki fajna decyzja, którą kliknąłem, podbudowało nam to posłuszeństwo do stówy i w sumie to przestaje być tym punktem ruchu oporu tak na serio. I będziemy mogli sobie pójść w rozbudowę stoczni, chociaż powiem wam szczerze, że to no nie ma zbyt dużo konieczności, żeby iść w tym kierunku, bo nie będzie to nasz cel To nie będzie siła naszego kraju, ale chętnie na przykład zdejmę to embargo z naszego kraju, które mamy nałożone cały czas i zrobię to za pomocą celu narodowego zamiast pepechów. A w międzyczasie anarchiści w Hiszpanii, którzy są do cholery duzi, teraz tutaj jest komuna, wam powiem, zapadła duża spora. Zobaczymy, jak to będzie, ponieważ tutaj równowaga sił na świecie się chwieje. No Niemcy przeszli w neutralne tutaj bez powiązań. Czekam, jeszcze Wilhelma nie przywrócili do siebie. ZSRR nie, jak to sobie ZSRR radzi teraz na tym DLC-ku. No Japonia, widzę, że wygrała Japonia komunistyczna, więc idą dalej w swoje drzewko. To będzie ciekawe. No a Meksyk się zabija nawzajem, to też jest tradycja akurat. I w Portugalii też komuniści wybuchają, więc na Iberii się bawią w najlepsze. Chyba tylko Gibraltar jest spokojny. Właśnie a propos Gibraltaru i Wielkiej Brytanii. Czy oni chyba nie mają zamiaru odstawić jakiejś szopki, która by mnie kompletnie zaskoczyła i zbiła z nóg? Ocie chuj, panie. <laughs> Super przetłumaczone. Nie poddamy się bez walki. May lead to Soviet War. O cholera. Tego się kompletnie nie spodziewałem. Chyba będziemy musieli oddać wschodnią Polskę, chcąc nie chcąc. Fuck! Fuck! <laughs> Nie mamy szans teraz, a gram na Ironmanie. Dobra, jolo, oddajemy wschodnią Polskę. Niestety. Ach, a po chuj ja to rozbudowywałem, te punkty zaopatrzenia, teraz dupę mi poszły, no. Nie ma sensu, żądania wobec Litwy też przepadły. Litwa w ogóle dostała Wilno, widzę. Czy będą po stronie radzieckiej? Kij tam wie. Ale teraz wiem, w którym miejscu trzeba się bronić mniej więcej. Znaczy dokładnie wiem, no nie mam innego miejsca do obrony teraz. Ale cały czas będziemy się starać wziąć Słowację. Ciekawe, czy potraktują nas poważnie. Ale że w 37 ZSRR się <laughs> zachciało brać naszych wschodnich terenów. Ja pierdzielę. Jeszcze nacjonalistyczna Hiszpania tutaj pojawiła się, czyli karliści w tym przypadku są brani chyba z... Nie, dyrektorat Hiszpanii, karliści. A kij wie, co się już dzieje w tej Hiszpanii. Sama Hiszpania pewnie nie wie, co się tam odpierdziela. W ogóle inwestycje w Polsce Wschodniej zmieniły się z Lwowa i tych innych terenów na kurwa Łódź, Lublin, Płock. <laughs> Super przetransformowanie państwa. Ale też istotna informacja jest to, czym my zrobiliśmy, co my zrobiliśmy. Gdyż ZSRR ma teraz granicę z Niemcami, jest większa szansa, że wybuchnie wojna pomiędzy nimi w jakiś sposób, niż to, jakbyśmy ich teraz blokowali cały czas. No to jest takie małe pocieszenie. No słuchajcie, troszkę się obawiam ataku ZSRR, to się zabudujemy troszkę bunkrami w tym momencie, żeby być bardziej bezpiecznym i nie obawiać się ich konkretnie. Zobaczymy też, jak działa kolejowe działają, ponieważ chętnie bym je obczaił. Ponoć są fajne, ale jednocześnie też nie spełnił oczekiwań, jak na necie patrzyłem, ponieważ są ograniczenia chyba do tego, żeby na froncie było jedno działo kolejowe, które działa, tak na serio. Czyli nie możemy na przykład wziąć 10 dział kolejowych i napierdzielać. A propos dział kolejowych, to skoro w ten sposób, to wybudujmy też linię zaopatrzeniową na... Znaczy tutaj, linię kolejową na całym froncie praktycznie.
Karliści w Hiszpanii już padli, została dyktatura, komuniści oraz demokraci. <laughs> Liczę, że komuniści nie wygrają, bo troszkę za dużo komuchów już na świecie. Co jest, kurna? Imperium Litewskie powiedziało wojnę Litwie. Faszystowskie Imperium Litewskie Litwie. Ciekawe, czy... Który ma drzewko? Litwa ma drzewko, natomiast nie faszystowskie Imperium. Ciekawe, czy jakby było Niemcy istniały, że faszystowskie, to czy faszystowska Litwa miałaby sojusz z nimi, czy nie? Tak jak oni, komuchy łotewskie miały sojusz z ZSRR. To sobie raczej poradzi. No liczę, że normalni Litwini sobie poradzą. Mimo że kończą się jednym i drugim zapasy ludzi. Bym im podesłał ochotników, gdybym miał możliwość. Ale nie mam niestety. Natomiast komuchami postanowili się zająć Chińczycy, którzy wypowiadają wojnę komunistycznym Chinom. To ciekawe jest komunistyczna Japonia. Tutaj w większości są faszyści. A Qing, czy tam centralne, nie, cesarskie terytoria kwantuńskie uwolniły się od Japonii kompletnie. Co porąbana w ogóle nazwa, będę po prostu mówić Qing. Słuchajcie, mamy działo kolejowe, które będziemy mogli produkować. Najpierw sobie fabryki dojdą do tego, co im wyznaczyłem, czyli do holowanej artylerii między innymi. Działa kolejowe zrobimy sobie w kolejnej kolejności, <laughs> hehe, kolejowe kolejność. Nie wiem, czy to one będą jak własnego template'a będą miały, czy jak? Wygląda na to, że nie, bo nie wiem, czy im dodać właśnie tutaj korpusy techniczne, czy skupić się bardziej na piechocie. Na razie skupimy się na piechocie. Rozbudowuję też railroady wszędzie, żeby na każdej prowincji przygranicznej była kolej. Szwarać coś tam w Wielkiej Brytanii odwala. Mam nadzieję, że to jest dobra informacja dla nas, bo już nie pamiętam, szczerze mówiąc, czy szwarać to nie byli faszyści czy coś. Czy to nie było na przykład w Indiach coś odwalenie. Potrzebujemy się akurat silnej Brytanii w tym przypadku. Chociaż jak Niemcy pójdą w to drzewko, co ja szedłem, to mamy szansę na sojusz z Niemcami. Co tutaj się dzieje, to ja nie mam pojęcia, ponieważ możemy zrobić sojusz z Kaiserem, ale czemu Niemcy, wydarzenie Chiang Kai-shek proponuje sojusz? Co tutaj jest? O co w tym chodzi? Powiem wam, że DLC ogólnie na razie mi się podoba, ale... Właśnie, czemu to jest centrum? Czemu jest demokracja w Niemczech? Czemu Niemcy są demokratyczne? Co się odpierdoliło właśnie? O chuj! Gdzie jest Kaiser? Chyba że Kaiser uciekł kurna do Azji? Że Chiang Kai-shek? Gdzie to kurna może być? Mi się zdawało, że Chiang Kai-shek to jest ten ziomek, ale... Tak, to jest on. Ale czemu Niemcy dostały informację, że Chiang Kai-shek chce kurna sojuszu? Okej, ZSRR powiedział wojnę ZSRR. No dla mnie to jest kompletnie zrozumiałe. Ale co jest? Co? Co? Czemu tak? Czemu oni są tak podzieleni? Halo? Halo, Kartus? Co jest? Co to jest? Noj Głusej. Ile masz dywizji, kolego?
A ZSRR nie wiemy o dywizjach ZSRR. A właśnie, a propos dywizji ZSRR, to mógłbym teraz stworzyć agencję, bo ona by się przydała jednak, żeby kilka informacji pozyskać o wrogu. Ale widzę, że dywizje ZSRR się zmniejszyły. Jakby oni mieli opcję uzyskania jakiegoś wsparcia międzynarodowego, jakieś sojusze czy coś. Ewentualnie ochotników mógł im wysłać. Oni mają nawet ścieżkę, własne drzewko, o kurna. Chyba, że to jest ogólnie... Nie, to jest chyba ścieżka chińskiego... Chińczyków albo chińskiego komunizmu, nie pamiętam. Natomiast ZSRR ma cały czas swoją. Nie, oni mają tą samą ścieżkę, o kurna. Są rzeczywiście dwa ZSRR, o cholera. I Litwa zwyciężyła w swojej wojnie domowej. Nic, kurde, nie wiem, dlaczego im to tak długo zajęło. Przy tej liczbie dywizji powinni dać sobie radę. Czy oni coś tutaj ciekawego... Bo nie wiem, czy chyba nie widać. Nie widzimy ich, jakie mają tutaj polityki. A mają. Nie, gospodarka cywilna. Nie rozwinęli się jakoś zbytnio w tej wojnie. Mamy agencję natomiast, która nazywa się Dwójka. No, jak radio, dla zmyłki pewnie. O kurna, Kaiser woli wojnę. Czyli oni nie chcą tutaj. Mamy cel na nich. Ciekawe, czy ten cel nam wygaśnie. Bo oni nie mają dużo dywizji, ale z drugiej strony... Nie, to my mamy cel na nich. O kurde, to jest opcja teraz. Cholera, jak nie chcą pokoju, to dostaną to wojna, <laughs> tak? Dobrze rozumiem? Najwyraźniej. Ale na razie musimy się pozbierać jeszcze w sobie tutaj. Rozwinąć wewnętrznie, ale oni niestety mają większy potencjał niż my do rozwinięcia się. Co ciekawe, też jakoś Portugalia weszła w stanie wojny z Hiszpanią. I nawet nie wiem, jak to jest to dokładnie porobione sojusz. Chyba zwykła Portugalia walczy z każdym. Portugalia komunistyczna ma sojusz z demokratyczną Hiszpanią i jakby walczą razem, w ramię w ramię przeciwko całej reszcie. I to jest kompletnie bez sensu. W Meksyku też się fajnie bawią. ZSRR ma to sobie pseudo-wojnę domową w tym momencie. Ważne, że dywizję potraciła na rzecz SRR, że po prostu do część dywizji przyszła na ich stronę. Ja w międzyczasie sobie buduję różne rzeczy i eksperymentuję, co z czym robić. I też zastanawiam się, czy atakować Niemcy, czy może ewentualnie na Rosji spróbować backstaba walnąć. Bo to jest szansa na odebranie terytoriów i prawdopodobnie, powiedzmy sobie szczerze, Niemcy nam osobiście teraz nie zagrażają, gdyż oni raczej jako demokratyczne państwo nie powiedzą nam wojny od pleców. Natomiast nie możemy być tego pewni samego do Rosji, ale Rosja jest na razie o wiele potężniejsza od nas. I my dopiero ich gonimy fabrykami i tak dalej, pomimo że oni nam zabrali część kraju. Dobra, najpierw spróbujemy zastraszyć na start Czechosłowację, żeby zyskać Słowację. <laughs> I tyle po prostu. Mamy sobie taki cel narodowy. W końcu spróbuję go ziścić, szczególnie, że no w końcu jakoś tutaj siłowo się rozwijamy, jeżeli chodzi o potęgę naszego narodu.
I liczbę wojska. Gdzieś tam mi się front popieprzył. Niestety Czechosłowacja ma gwarancję niepodległości od Francji, co nam bardzo przeszkodzi, jeżeli chodzi o roszczenia wobec Słowacji. Niemniej jednak liczę, że chociaż coś, no chyba tam tylko roszczenia dostaniemy, więc to wiele, wiele niestety nie zmieni. <laughs> Ale zobaczymy, zawsze jakiś początek, coś w sprawie rozwoju naszego kraju. Widzę, że jest coś, o czym tylko czytałem dotychczas, a teraz patrzę, że jest naprawdę, czyli mamy tutaj różnego rodzaju rozwinięcia czołgu, jak sobie życzymy. Co jest bardzo fajne i troszkę mi pewnie też zajmie czasu, żeby się tego nauczyć, co daje i co jest najbardziej korzystne. Ale ja pierdzielę, będzie z tym zabawy. I uwaga, mamy pierwszego Railway Guna, czyli działo, które możemy sobie wystawić gdzieś na front. I ono będzie powinno ostrzeliwać wroga i pomagać tutaj okolicy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo chyba jednak pierwszym celem naszej wojny, jaką będziemy w ogóle prowadzić, będą Niemcy. <laughs> Nie do wiary, zadziałało. Kurwa, tak samo pomyślałem, ja pierdzielę. Republika Czeska spełni nasze niedawne żądania przekazania całego regionu Słowacji. Już teraz polskie oddziały zajmują region w stumi zarodku wszelki opór miejscowy. Choć zwycięstwo jest niewielkie, widać, że świat przynajmniej obawia <laughs> się polskiej machiny wojennej. O ja pierdolę, jakie to brzydkie teraz jest. O kurwa, ale mamy Słowację. I mamy też niestety większy front z ZSRR. Najlepszą opcją będzie go po prostu skrócić za pomocą budowania w tych dwóch prowincjach bunkrów. Tych odpuszczenia, ale te dwie to można by się w nich bronić, ewentualnie te dwie. Nie mówcie, jak to pójdzie, że zanektujemy Jugosławię bez wojska na granicy z nimi, to to będzie dla mnie kompletne XD, ale zrobimy sobie ten cel narodowy. O kurde, a UK idzie sobie na Irak. Czy Irak staje się faszystowski? A kij wie, położy sobie na Irak, bo pewnie ropa. Jeszcze Holandia, a to z Holandią co jest natomiast? Dobra, ona się staje faszystowska, to akurat racja. Ale czy mógłbym na przykład, mogę im wysłać attaché mógłbym też wysłać SSR przecież, którym nie wysłałem, ale oni się nie zgodzą, bo musimy polepszyć relacje najpierw. I kompletnie zapomniałem o możliwości wysłania attaché, a szkoda, bo bym już rzeczywiście pedeków naklepał, chociaż kurde, nie wiem, czy jest sens, niedługo jak będziemy na Niemców iść. Na Niemców pójdę w momencie, jak zażądamy Jugosławii i zobaczę, jak to się skończy. A więc tak, Dominium Kanady chce się uwolnić od UK, pierwsza informacja, okej. Cesarskie terytoria kwatuńskie wypowiada wojnę, którym jest Yunnan. Skończyliśmy żądania Jugosławii, a Jugosławia nie chce. W ogóle nie wiem, nie mam pojęcia, jakim cudem oni chcą, Romanowowie mogą się równać z żądaniem aneksacji Jugosławii. Nie wiem.
Gdzie jest jedno zależne od drugiego. A ten cel narodowy, z tego co widziałem, jest zbagowany, czyli rozbudowa Uniwersytetu Warszawskiego. Wymaga więcej fabryk niż 50, posiadamy więcej fabryk niż 50, a on nie chce po prostu. Nie chce i to widziałem też na YouTube, że jest u innych osób. Na YouTube, gdzieś na fejsie czy coś ten deseń, wiecie, na grupkach tam z gier Paradoksu, że to jest też u innych, że to nie jest tylko u mnie, więc no to ogólnie jest z tym problem. Nieładnie Paradyż, nieładnie. Holandia skapitulowała przed Wielką Brytanią, a natomiast Jugosławia jest w stanie wojny z państwem włoskim. Dodatkowo Włosi walczą z Francuzami i Rumunami. O, ciekawie się dzieje, ciekawie, powiem wam. To Włosi tutaj próbują robić podbój Europy. My oczywiście również, ale my zaraz zaatakujemy Niemcy, chyba że Wielka Brytania dała im gwarancję niepodległości, to wtedy się obrażę. Dobra, w takim razie wypowiadamy wojnę i jak to się potoczy, zobaczymy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa!